Paulina Łoszewska, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Na gorąco. Dzisiaj moim gościem jest pani Maria Kaliszewicz, wiceprezes Stowarzyszenia Kulturalnego Konik Mazurski. Dzień dobry Pani Mario.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Bardzo mi miło, że zgodziła się Pani przyjść dzisiaj do programu. Chciałabym najpierw zapytać o Morcinki, ponieważ to święto już za nami, odbyło się jedenastego listopada. Chciałabym zapytać, co to w ogóle jest i dlaczego to obchodzimy?
Morcinki, tak naprawdę to mazurskie morcinki, pomysł był taki na obchody tego święta, żeby pokazać kulturę Mazurów. A że data jest fantastyczna, bo jedenastego listopada Kętrzyn otrzymał prawa miejskie. jedenastego listopada Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość. I jedenastego listopada to święto Marcina, a więc to wszystko świadczy o tym, że trzeba było stworzyć w Kętrzynie coś, co by mówiło o tych wszystkich świętach, a także o kulturze Mazurów.
Na czym konkretnie się skupia, Państwo skupili przy organizacji Morcinek?
Pierwsze morcinki to był naprawdę, odbyły się u nas w galerii i to były takie, takie wymyślone, wymyślone po raz pierwszy i, i bardzo trudne tak naprawdę do zrealizowania, ponieważ nie wiedziałyśmy, czy ktokolwiek do nas przyjdzie, czy ktokolwiek powie, że to jest dobre. Bo nasze społeczeństwo jest wielokulturowe. Przybyli tutaj ludzie do nas tak naprawdę ze wszystkich zakątków, nie tylko Polski, ale i Europy. A przecież tutaj zamieszkiwali Mazurzy. I my w swoim działaniu w Stowarzyszeniu Kulturalnym Konik Mazurski założyłyśmy, że trzeba by tym ludziom pokazać, jak to było tutaj. I te pierwsze mazurki, te takie wymyślone, takie wychuchane, takie, takie ważne, odbyły się u nas. Było sporo osób.
Kiedy?
jedenastego listopada piętnaście lat temu. Dużo, bo to już piętnaście edycji mieliśmy. Miałyśmy pięknie ubrany stół, była gęsina, miałyśmy wróżby zawieszone na gałązkach, był smalec. Wydawało nam się, że to tak fajnie, tak? No i było fajnie rzeczywiście. A przy tym opowiadaliśmy o kulturze. Kultura to szeroko pojęte słowo, to kultura materialna i niematerialna. My akurat chcemy, chcemy działać w tej kulturze niematerialnej, czyli pokazywać ten dorobek tak naprawdę duchowy.
A że jesteśmy stowarzyszeniem, które składa się z osób, które bardzo lubią rękodzieło, więc postanowiłyśmy to pokazywać też przez rękodzieło, ale też przez tego rodzaju działalność jak morcinki. Bo przecież y, trzeba opowiedzieć, jak tutaj na Mazurach u nas było. Stąd pomysł na te morcinki. No i co roku pokazujemy, o czym innym opowiadamy, ale zawsze w sferze tej kultury niematerialnej.
Jak rozwinęło się to święto na przestrzeni tych piętnastu lat? Zaczynały Panie od stołu, wróżb zawieszonych na gałązkach. Jak w tym roku wyglądały te obchody oraz jakie maje, mają Panie plany na przyszłość? Takie aż trzy pytania.
Tak po, tak po kolei. Najpierw odbywały się u nas w galerii, potem na sali zamkowej, później w loży, a teraz w ośrodku, czyli na Mosirze tak zwanym. Kętrzyniacy wiedzą, co to takiego, tak? Przychodzi w tej chwili bardzo dużo osób. Jesteśmy szeroko z tego właśnie znane, że przygotowujemy te marcinki. Jakkolwiek muszę powiedzieć, że ja na początku organizowałyśmy to same przy współpracy K C K, to teraz przejęło to, że tak powiem, miasto, które zawsze finansuje te morcinki. Ale współpracujemy zawsze z K C K i oczywiście z miastem. Nie jesteśmy w tym same.
<laughs> Jakie są plany tego święta na przyszłość?
Jakie plany tego święta? No niech się rozwija, tak? Dalej będziemy opowiadali, bo jest jeszcze dużo opowiedz- do opowiedzenia. Bo jakbyśmy tak zaczęli od początku, tak, poprzez te lata, to i budowaliśmy razem dom, czyli opowiadaliśmy, jak to się dawniej budowało domy i pokazywaliśmy. Był na przykład przy okazji tego zawsze opowiadamy o zwyczajach, o przesądach. No i na przykład jedna z takich ciekawostek, że jak już zbudowano dom, to najpierw nie wchodzili do niego ludzie, tylko wrzucano na przykład kota. No, żeby wypędzić duchy, tak? Dopiero potem wchodzili ludzie. Budowaliśmy więc dom, było też wesele, były zaręczyny, opowiadaliśmy o tym, co się działo na przykład na polach, czyli o kulturze rolnej. Opowiadaliśmy o zwyczajach około wielkanocnych, o, o zwyczajach y, dotyczących świąt Bożego Narodzenia. Czyli tak naprawdę opowiadaliśmy o życiu i codziennym, i świątecznym Mazurów. No i myślę, że będziemy dalej o tym opowiadali.
Pani Mario, trzy najlepsze ciekawostki, których możemy dowiedzieć się na Morcinkach, Pani zdaniem.
Najlepsze ciekawostki na Morcinkach?
No to chyba te ciekawe obyczaje, które są, że tak powiem, niepowtarzalne. I tu odesłałabym Państwa do takiej książki, którą napisał Max Pollux Tepen, Zwyczaje mazurskie, przepraszam, Wierzenia mazurskie. I tam jest podane, w co ludzie wierzyli. A dlaczego to takie ważne, te wierzenia? Bo wiara zawsze pomaga żyć. Czy to ta, która dotyczy Kościoła, czy to ta, która dotyczy wróżb, chociażby z tych marcinkowych wróżb, tak? Bo tam mówimy o, na morcinkach na przykład o tym, jaka będzie zima. Ta wróżba jest niezwykle ważna, bo od tej zimy, od tej wróżby zależy, jaki będzie następny rok. Więc wróżby były niezwykle ważne i my też te wróżby pokazujemy. No i w tym roku z wróżby wyszło nam, że będzie zima taka trochę śnieżna, a trochę będzie czasu, kiedy tego śniegu nie będzie. No i już, już się sprawdza, tak?
Dla mnie osobiście to bardzo dobra informacja.
Bo śnieg mamy, a za parę dni będzie odwilż. Co jeszcze ciekawego? To czymś...
Pani Mario, przepraszam, bo powiedziała Pani o tym kocie, którego wpuszczamy do domu.
Mhm. Tak.
To jest naprawdę niesamowita ciekawostka. Może jeszcze jakąś by mi Pani przytoczyła.
No, były wyznaczone, były, Max Pollux Tepen opisuje też w swojej książce o tym, jakie dni są szczęśliwe. No i akurat jedenastego listopada to jest dzień szczęśliwy. No i o świętym Marcinie. To niezwykle ważna postać, jeśli chodzi o Morcinki, jeśli chodzi o Kętrzyn, bo myślę, że, że warto by o tym powiedzieć, bo my wciąż mówimy o tym świętym Marcinie, a w Kętrzynie w kościele jest też obraz świętego Marcina, w kościele świętego Jerzego. Stąd tak naprawdę, że te imieniny, prawda, i, i te urodziny miasta, no i opiekun duchowy naszego miasta to przecież święty Marcin od dwa tysiące szesnastego roku.
Czyli to był Wasz pomysł Stowarzyszenia Kulturalnego Konik Mazurski.
Mazurskie Morcinki, tak, nasz pomysł. Jakkolwiek, jeśli chodzi o opiekuna duchowego, to nie, to nie nasz pomysł.
<laughs> Nie, chodziło mi oczywiście o mazurskie morcinki. A proszę mi powiedzieć, jakie pomysły, jakie idee, jakie wydarzenia wyszły jeszcze z Waszej siedziby, siedziby Waszego stowarzyszenia? Czym możecie się pochwalić?
Czym możemy się pochwalić? O, chociażby ostatni projekt, który dotyczy, to znaczy tytuł tego projektu, Życie Mazurów na kaflach zapisane. Dzieci i dorośli zapisywali to, czego dowiedzieli się, jak się żyło na Mazurach. Chociażby taki projekt poprzedni z lutego, gdzie opowiadaliśmy o tym, jak to się żyło na Mazurach między Bożym Narodzeniem, czyli między godnymi świętami, czy między godami, a Popielnikiem. To też o kulturze Mazurów, o, o tych zwyczajach na przykład noworocznych.
Czy też inne projekty, niezwykle ważnym projektem, i to już mieliśmy trzynaście edycji, Mazurzenie po Kętrzyńsku. Co to takiego? To jest konkurs gwary mazurskiej. Gwara mazurska nie jest znana u nas w regionie. W dwa tysiące jedenastym roku tylko ponad tysiąc trzysta osób opowiedziało się za tym, że są Mazurami bądź potomkami. Czyli ta gwara tak naprawdę zanika, bo nie ma środowisk ludzkich, nie ma kilku czy kilkunastu osób, które mówią w tej gwarze. W związku z tym ona zupełnie zanika. No i w związku z tymi projektami, z tymi trzynastoma edycjami, mamy już słownik gwary mazurskiej malowany ręką dziecka. On się cieszy ogromną popularnością. Leżą cztery tomy u nas w galerii i ludzie wciąż go oglądają i bardzo się cieszą, bo niektórzy w ogóle nie, nie, nie wiedzieli, że Mazurzy tutaj mieli jakąś gwarę. Owszem, Warmia to tak, ale Mazurzy nie, to, to, to temat nieznany. Więc wtedy dopytują, tak. Mamy też taki kącik w galerii, o którym mówimy, że to jest kącik muzealny. No i, i kiedy przychodzi zorganizowana grupa, bo trudno pojedynczym osobom opowiadać, to my opowiadamy, kim to byli Mazurzy, tak, jakim językiem się posługiwali, troszeczkę o zwyczajach. No i pokazujemy ten słownik, ale też pokazujemy rękodzieło, mamy też pamiątki z naszego regionu. Także zachęcamy do odwiedzania też.
Pani Mario, kim byli Mazurzy?
Mazurzy przywędrowali do nas w dwunastym wieku, więc bardzo wcześnie wymieszali się z ludnością, która tutaj mieszkała. Byli to albo zwykli chłopi, albo taka zubożała szlachta. Zasymilowali się tutaj. Tak jak wiemy, potomkowie mieszkają do dzisiaj. Mają swój język, mieli i mają swój język, tak, swoje zwyczaje, swoje obrzędy, które są w tej chwili w zaniku, ale właśnie no, nasze stowarzyszenie yy, założyło sobie, że będzie to właśnie pokazywać i uważamy, że to jest bardzo ważne.
Czy Mazurzy i dawne zwyczaje Mazurów to jedyne zainteresowanie Stowarzyszenia Kulturalnego Konik Mazurski?
Nie. Mamy też odtworzony strój mazurski. Naszym staraniem z projektu mamy krosna, na których pokazujemy, jak się tka. Co jeszcze mamy ciekawego u siebie w galerii? Mamy pamiątki. Zdawało nam się, że to takie proste tak na początku, że o, my stworzymy tyle pamiątek, tyle cudów, odtworzymy piękne wzory. Okazało się, że tego nigdzie nie było. Do tej pory nie została wydana żadna książka, żadna publikacja z wzorami mazurskimi. Więc tak naprawdę to my od kilkunastu lat, co najmniej od piętnastu, przecieramy szlaki. Jedziemy do muzeum, robimy zdjęcia. Jeśli wiemy, że to z tego terenu pochodzi, no to później na swój sposób, według powiedzmy własnej inwencji, ale Mając na uwadze wzór, jaki znaleźliśmy w muzeum, pokazujemy po prostu po swojemu. Na początku to było takie wielkie zdziwienie, a dlaczego wy się tymi Mazurami zajmujecie? No dlaczego? No dlatego, że oni tutaj byli, że oni mieszkali, że oni jeszcze są. No przecież są wśród nas.
I warto o nich pamiętać.
I warto o nich pamiętać.
Pani Mario, a jeżeli chodzi o Wasze główne projekty w przyszłości, co planujecie? Co w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
W dwa tysiące dwudziestym trzecim na pewno, na pewno kolejna edycja Mazurzenia po Kętrzyńsku. Będziemy chcieli...
Proszę opowiedzieć więcej o tym.
Mazurzenie po Kętrzyńsku odbywa się co roku wiosną. Tak naprawdę to zaczyna się już w lutym. Przychodzą do nas najpierw dzieci na warsztaty. W ramach tych warsztatów najpierw dowiadują się, no może opowiem o jednej z edycji, na przykład Wojciech Kętrzyński, tak? Opo- opowiadamy im o Wojciechu Kętrzyńskim, jak to było za jego młodości, na przykład to, że jak przyjechał do Kętrzyna, to pisał gęsim piórem, a jak wyjeżdżał, to już pisał maturę stalówką. Wtedy dzieci też pisały takim gęsim piórem. To była niesamowite, były niesamowite emocje, bo pisanie gęsim piórem dla dzieci to, to jest, i dla dorosłych zresztą też w obecnych czasach to jest taka ciekawostka. Więc opowiadamy o Kętrzyńskim. Zawsze jest o Kętrzynie kilka słów. Jak się Kętrzyn nazywał, kto tutaj zamieszkuje, kim są Mazurzy. No i później jest obrazowanie jakiegoś tematu. Jak był Wojciech Kętrzyński temat, no to malowaliśmy Wojciecha Kętrzyńskiego. Powstawały przepiękne portrety. No i później sam finał Mazurzenia po Kętrzyńsku jest niezwykle ważny, bo przyjeżdżają do nas dwaj Mazurzy. Jeden z Mazurów, ja sobie pozwolę powiedzieć nazwiska, bo one funkcjonują w przestrzeni publicznej. Myślę, że nikt nie będzie miał o to pretensji. To pan Dietmar Serafin, który mówi, że jest Mazurem z dziada pradziada, i pan Piotr Szatkowski, młody człowiek, którego potomkowie byli Mazurami i on się bardzo czuje Mazurem. Pan Piotr Szatkowski przetłumaczył Małego Księcia na, na gwarę mazurską. Natomiast pan Dietmar Serafin pisze dla nas specjalne takie gadki i te gadki później też dzieci mogą recytować, mogą tak czy czytać. Fantastycznie brzmi, jak oni we dwóch rozmawiają po mazursku. To jest niepowtarzalne, bo to jest taki żywy język, nigdzie niespotykany. Więc na pewno ten projekt będzie dalej realizowany. Na pewno będą morcinki, bo No, mimo że miasto to już przejęło w takim sensie, że, że finansuje tak i, i, i my dajemy w zasadzie tylko swoją wiedzę, ale one wydaje mi się, że powinny się odbywać, bo my przypominamy, bo jest tak zwana część patriotyczna, którą uważamy za niezwykle ważną i ta część o tej kulturze Mazurów, której przecież nie można zapomnieć.
Zapytam jeszcze o tą gwarę mazurską. Proszę powiedzieć o niej coś więcej. Do czego ona, do jakiego języka ona nawiązuje? I takie mam pytanie, czy planują Państwo kurs na przykład, albo jakieś warsztaty, dłuższe nauki e, gwary mazurskiej?
Gwara mazurska, dzisiaj mówimy mowa mazurska, to trochę języka niemieckiego, trochę języka ludowne, ludowego i trochę języka staropolskiego. O Mazurach mówi się, że oni scypią. Mówią capka, syja. Wyczytałam kiedyś, nie pamiętam w jakim źródle, że gdyby porównać gwarę mazurską i warmińską, to mówi się tak, że Mazuzy to scypią, a Warmiacy mówią całą gambą. Natomiast w tej gwarze, tak jak mówiłam, znajdujemy trochę języka niemieckiego, więc heklować to z języka niemieckiego, ale tak powiedzą też Ślązacy i tak powiedzą Kaszubi. Gruska to jest babcia, gruzek to jest dziadek, białka to jest kobieta, buterfraska to maselnica i tak można by wymieniać, wymieniać, tak. No podobny jest ten język, tak jak mówiłam, najbardziej w tej chwili do języka niemieckiego i do tego języka może troszeczkę staropolskiego. Ale czy planujemy warsztaty? Na warsztaty musiałby się zgodzić albo jeden z panów, których poprzednio wymieniłam, dlatego że my jako my po prostu nie znamy tej gwary, bo tam jest specjalna wymowa. Jeżeli po mazursku na przykład powiemy, miała baba pofajdoka raz, dwa, trzy, to Warmiak już powie inaczej, więc nie możemy zatrudnić, powiedzmy, Warmiaka, której gwara jest bardziej znana, żeby uczył tutaj u nas gwary mazurskiej. Ale warto nad tym pomyśleć, z tym, że to byłby bardzo kosztowny projekt, wydaje mi się, i ja nie wiem, jak byłoby z naborem, bo chętnych tak wielu do nauki nie ma. Na szczęście są już źródła. Na szczęście, tak jak pan Szatkowski przetłumaczył Małego Księcia, coraz więcej jest piosenek śpiewanych w gwarze mazurskiej, więc chociaż w ten sposób możemy, możemy po prostu utrwalać tą gwarę.
Pytam o to dlatego, że tak jak Pani wspomniała, gwara warmińska jest dużo bardziej znana. Wiem, że są już właśnie organizowane kursy gwary, gwary warmińskiej, więc y, trzymam mocno kciuki, żeby tak się Państwu udało rozpromować gwarę mazurską, mowę mazurską, aby też móc ją realnie odbudować, czyli realnie nauczyć kolejne pokolenie posługiwania się nią.
Problem wydaje mi się w tym, że to, jak już wspominałam, to nasze środowisko jest wielokulturowe, ponieważ dzieci y, ludzi, którzy przyjechali tak do nas po czterdziestym piątym roku, pochodzą z różnych stron, więc oni bardziej kultywują, że tak powiem, swoją kulturę, tak?
Mhm. Swoje.
A że Mazurów jest niewielu, no jednostki tutaj, kilka osób może należy, znaleźlibyśmy w Kętrzynie.
Oczywiście. Ale w ramach ciekawostki.
W ramach ciekawostek na pewno. Ja myślę, że znajdą się, chociaż jedna osoba, gdyby z każdej ze szkół znalazła się, to już byłoby dobrze. Ale projekty zakładają tak, że musi być określona ilość, co najmniej dwudziestu osób tak na grupę. No ale może. Ale bardzo, my bardzo też, ale bardzo byśmy chcieli wydać taki słownik, jaki mamy.
Trzymam kciuki, może w przyszłości.
Ten namalowany ręką dziecka, to nam się bardzo, bardzo marzy. Może ktoś posłucha nas dzisiaj i, i wspomoże finansowo, fajnie by było.
Trzymam za to również kciuki. Zapytam jeszcze um, o Państwa stowarzyszenie. I jak ono teraz wygląda? Z ilu osób się składa? Czy do Państwa można dołączyć?
Jest nas w tej chwili dwadzieścia jeden osób. Są to wszystkie osoby, które lubią rękodzieło. To nas po prostu łączy, dlatego, dla, dlatego pewnie istniejemy już tyle lat. Zaczęło się od tego, że spotykałyśmy się gdzieś tam osoby lubiące rękodzieło. No i tak się stało, że utworzyła się.
Jakie konkretnie rękodzieło? Przepraszam, że tak przerwałam.
To jest szydełkowanie, to jest malowanie, to jest haftowanie, więc tak szeroko pojęte rękodzieło, to jest ceramika, więc mamy tak naprawdę z każdej dziedziny, za wyjątkiem może kowalstwa, tak, <laughs> bo to już by było za trudne. Mamy warsztat tkacki, na którym pokazujemy, jak się tka. Więc łączy nas po prostu ta pasja, to chęć wykonywania tego rękodzieła. Wszyscy to lubimy. Spotykamy się raz w tygodniu, w każdy czwartek między godziną jedenastą a trzynastą, to gdyby ktoś z Państwa chciał do nas dołączyć. I tam omawiamy wszystkie swoje sprawy dotyczące życia naszego wewnątrz stowarzyszenia. Ważne to jest dla nas to spotykanie się, dlatego że my pochodzimy z różnych środowisk, mamy też różne rodziny, a, a to pomaga nam jakoś tak bardzo W życiu codziennym po prostu mając pasję, spotykając się z ludźmi, możemy wymienić swoje poglądy, swoje umiejętności. Jedna drugą czegoś tam nauczy, pokaże, jakiś nowy wzór. Cieszymy się z tego, co, co nam się przydarzyło dobrego. Smucimy się, kiedy coś w którejś rodzin dzieje się nie tak. Niezwykle ważne, niezwykle ważne te spotkania, bo trzeba być wśród ludzi, tak? Samotność wydaje mi się, że nikomu nie służy. A nasze stowarzyszenie jako takie, jako społeczność tutaj, jako cząstka tej społeczności kętrzyńskiej, jest też pozytywnie postrzegana jako ta, która rzeczywiście stara się tą kulturę Mazurów pokazać. Wydaje nam się, że my promujemy siebie, to jest ważne, tak? Ale też miasto i, i region, a tak naprawdę to jesteśmy znane w Polsce i, i na całym świecie, bo do nas, a mamy swoją galerię w zamku w Kętrzynie, przyjeżdżają ludzie tak naprawdę z każdych zakątków Europy i nie tylko Europy i widzą to, co u nas jest, no i mówią, proszę Państwa, takich rzeczy to już naprawdę nie ma. Były kiedyś cepelie, u nas jest rodzaj takiej cepelii jakby, te piękne rzeczy. Ponadto ta część muzealna, prawda, i ten słownik, to ludzie są też tym zainteresowani.
To prawda, ja się zgodzę, osobiście śledzę Państwa działania, jestem pod ogromnym wrażeniem Państwa zaangażowania.
Dziękuję.
Na sam koniec jeszcze zapytam, jak Państwo obecnie funkcjonują i jeszcze proszę o odpowiedź na pytanie, czy żeby do Państwa dołączyć, trzeba spełniać jakieś wymagania, czy jest to otwarta forma?
W naszym stowarzyszeniu bardzo istotne jest to, żeby każdy czuł się dobrze. Jeżeli przygotowujemy imprezę, to każdy z nas, każda z nas jest tak samo ważna. Każda daje od siebie cząstkę swojej działalności. Jedna przygotowuje, załóżmy, jedzenie, inna przygotowuje wystawę. Każda osoba jest ważna. Nieważne, czy to jest prezes, czy to jest wiceprezes. Każdy jest tak samo ważny i równo traktowany. I za tą całą działalność, za ten wkład całego stowarzyszenia, wszystkich osób po kolei chciałabym podziękować, bo to jest niezwykle ważne, żebyśmy się dobrze czuły, żebyśmy wiedziały, że każda z nas jest ważna i wartościowa. A czy można do nas dołączyć? Tak, w każdy czwartek o godzinie, w godzinach od jedenastej do trzynastej. Zapraszamy osoby, które tylko chcą być wśród nas, czyli mogą być tylko przyjaciółmi stowarzyszenia, Ale też zapraszamy osoby, które coś tam w kąciku w domu haftują, prawda, i nie wiedzą, że robią takie piękne rzeczy. U nas się tego dowiedzą. A jeżeli czegoś nie umieją, to postaramy się im pomóc.
Dziękuję Pani Mario, że zgodziła się Pani przyjść do naszego programu i tak szczegółowo opowiedziała mi Pani o Państwa działalności. Trzymam za Państwa kciuki i dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo Pani, dziękuję Państwu i oczywiście zapraszam do nas, do stowarzyszenia, jak i do chociażby krótkiego pobytu w naszej galerii.
Moim i Państwa gościem była Pani Maria Kaliszewicz, wiceprezes Stowarzyszenia Kulturalnego Konik Mazurski, działającego w Kętrzynie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek programu Na gorąco.